Witam serdecznie. Zapraszam na odcinek Polskie aktorki i aktorzy, którzy zachorowali na raka. Anna Seniuk, urodzona w listopadzie tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego w Stanisławowie. Aktorka teatralna i filmowa, profesor sztuk teatralnych. Mieszkała w Krakowie, gdzie uczęszczała do Liceum Ogólnokształcącego imienia Zofii Nałkowskiej, mieszczącego się przy ulicy Michałowskiego, a następnie podjęła studia w szkole teatralnej, choć początkowo myślała o studiach z zakresu konserwacji zabytków bądź historii sztuki. Występowała także w teatrze telewizji, w filmach i w licznych serialach. Niezapomnianą kreację aktorską Magdy Karwowskiej stworzyła w jednym z najpopularniejszych polskich seriali telewizyjnych Czterdziestolatku i Czterdziestolatku dwadzieścia lat później w reżyserii Jerzego Gruzy. Anna Seniuk zachorowała na raka piersi w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku. Wyczuła guzek na piersi podczas kąpieli. Lekarze potwierdzili jej obawy. Aktorka postanowiła zataić tę informację przed rodziną. Lekarze uznali, iż guz, choć złośliwy, nadaje się do zabiegu. Po poznaniu terminu operacji powiedziała mężowi, że jest chora. Z powodu guza konieczna była amputacja piersi oraz usunięcia węzłów chłonnych. Na szczęście dziś aktorka jest już zdrowa. Małgorzata Pieńkowska, urodzona w maju tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego we Wrocławiu. Aktorka filmowa i teatralna. Absolwentka Liceum Ogólnokształcącego imienia Marii Skłodowskiej-Curie w Olsztynie oraz Wydziału Aktorskiego Państwowej Wyższej Szkoły Teatralnej imienia Aleksandra Zelwerowicza w Warszawie. Opiekunem jej roku był Jan Englert. Współpracowała z formacją Nieżywych Schabów, śpiewając refren w utworze Klub Wesołego Szampana. Brała udział w czwartej edycji programu rozrywkowego Polsatu Dancing with the Stars – Taniec z Gwiazdami i gościnnie wystąpiła w jednym odcinku dziewiątej edycji programu Twoja twarz brzmi znajomo. W swoim dorobku artystycznym ma kilkadziesiąt ról teatralnych. Wystąpiła także w kilku słuchowiskach Teatru Polskiego Radia. Znana z roli Marii Zduńskiej w serialu M jak Miłość. W dwa tysiące trzecim roku aktorka dowiedziała się, że choruje na raka piersi. Aktorka na początku załamała się, ale mimo to nie zrezygnowała z pracy. Na planie serialu pokazywała się w peruce. Mogła liczyć na wsparcie swoich bliskich. Udało jej się wygrać walkę z chorobą. Dziś, jak sama mówi, zaczęła jeszcze bardziej doceniać życie. Jerzy Stuhr, urodzony w kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego w Krakowie. Aktor teatralny, dubbingowy i filmowy, reżyser, filolog i pisarz, profesor sztuk teatralnych. Uznawany za jednego z najwybitniejszych i najpopularniejszych polskich aktorów. Były rektor P W S T w Krakowie. Urodził się jako jedyne dziecko Tadeusza Stuhra i jego żony Marii z domu Chorąży. Jego matka była księgową w miejskim handlu detalicznym, a ojciec prokuratorem.
Stuhr rozpoczął pracę jako aktor w Starym Teatrze w Krakowie, w którym zadebiutował rolą Belzebuba w Dziadach, a następnie zagrał między innymi Wysockiego w Nocy Listopadowej. W dwa tysiące jedenastym wybitny aktor trafił do szpitala. Kilka miesięcy później okazało się, że cierpi na raka krtani. Na szczęście udało się pokonać chorobę i wrócić do pracy. Efektem jego zmagań z chorobą jest książka autobiograficzna Tak sobie myślę. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku nastąpił nawrót choroby. Aktor przeszedł operację, spędził kilka tygodni na ojomie. O chorobie poinformował jego syn Maciej Stuhr. Dla T V P Info Jerzy powiedział, że choroba nauczyła go pokory. Tu cytat. To się może skończyć za chwilę, ale z drugiej strony jeszcze mogę to przewalczyć. Nie wiem, czy w tej chwili, jakby coś mnie dopadło, czy miałbym siłę na walkę. Weronika Książkiewicz, urodzona w marcu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego w Moskwie, jest córką choreografki i tancerki baletowej Beaty Książkiewicz oraz Fiodora Lewina, Rosjanina pochodzącego z Moskwy. Uczęszczała do Liceum Ogólnokształcącego w Poznaniu, do klasy o profilu teatralnym. W dwa tysiące piątym ukończyła studia na Wydziale Aktorskim Państwowej Wyższej Szkoły Telewizyjnej i Teatralnej w Łodzi. W dwa tysiące piątym zadebiutowała w teatrze rolą Józi w spektaklu Poszaleli Aleksandra Fredry, wystawianym na scenie Teatru Nowego imienia Kazimierza Dejmka w Łodzi. W dwa tysiące ósmym uczestniczyła w drugiej edycji programu rozrywkowego Gwiazdy tańczą na lodzie i w jednym z odcinków Fort Boyard. W dwa tysiące dziewiątym miała uczestniczyć w dziewiątej edycji programu T V N Taniec z Gwiazdami, jednak w trakcie treningów zdiagnozowano u niej nowotwór kręgosłupa. Dlatego w pierwszym odcinku zrezygnowała z udziału w konkursie z powodów zdrowotnych. Na szczęście guz nie był złośliwy. Pomyślnie przeszła operację wycięcia nerwiaka. Dla Gali powiedziała, tu cytat: Operacja była niezwykle niebezpieczna i skomplikowana. Trwała około osiem godzin. Potem była długa rehabilitacja. Agata Buzek, urodzona we wrześniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego w Pyskowicach, aktorka teatralna i filmowa, aktorka Teatru Ateneum w Warszawie, laureatka nagrody za rolę kobiecą na Festiwalu Polskich Filmów Fabularnych i Polskiej Nagrody Filmowej za główną rolę kobiecą za rolę Sabiny Jankowskiej w filmie Rewers. Agata Buzek jest córką Jerzego Buzka i Ludgardy Buzek. W dzieciństwie uczęszczała do Społecznego Ogniska Baletowego w Gliwicach i występowała w Gliwickim Teatrze Muzycznym. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym ukończyła studia na Akademii Teatralnej w Warszawie. W marcu dwa tysiące dziesiątego roku dostała nominację do nagrody Viva Najpiękniejsi w kategorii Najpiękniejsza Polka, a w maju nominację do nagrody Wiktory w kategorii Najpopularniejszy aktor telewizyjny.
W wieku zaledwie ośmiu lat zachorowała na nowotwór układu chłonnego. Dla Tygodnika Powszechnego powiedziała: Mama i tata nie karmili mnie lękiem, karmili mnie nadzieją. Nigdy nie doświadczyłam nakazów, zakazów, kar. Pewnie dlatego jest mi dzisiaj łatwiej przekabacać się na tę stronę ufną i marzeniową, niż tkwić w ciemnościach, które przecież też dobrze znam. Aktorce udało się wygrać z chorobą po czterech latach. Mieczysław Hryniewicz, urodzony w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego w Wąsoszu. Aktor teatralny, filmowy i dubbingowy. Jest synem Józefa i Franciszki Hryniewiczów. Jego ojciec urodził się w Nowym Jorku i był stolarzem. Ma starszą siostrę. Jest absolwentem Zespołu Szkół Budownictwa i Wydziału Aktorskiego P W S T w Warszawie. W telewizji zadebiutował w siedemdziesiątym trzecim roku w serialu Droga. Rozgłos przyniosła mu rola taksówkarza Jacka Żytkiewicza w serialu Stanisława Barei Zmiennicy. Przez kolejne lata grywał głównie w teatrze oraz w drugoplanowych i epizodycznych rolach filmowych. Od dwa tysiące trzeciego występuje jako Włodzimierz Zięba, jeden z głównych bohaterów serialu T V N na Wspólnej. W dwa tysiące dziesiątym roku aktor wyznał, iż zmagał się z chorobą nowotworową. Jednak przez chorobę Hryniewicz nie zrezygnował z pracy i pojawiał się na planie serialu Na Wspólnej. Po miesiącach leczenia okazało się, że wyzdrowiał. Jak sam mówił, droga, którą pokonał, prowadziła przez piekło i chciałby wymazać to z pamięci. W zmaganiach z walką z chorobą miał wsparcie żony. Monika Krzywkowska, urodzona w lutym tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego w Warszawie. Aktorka filmowa, telewizyjna i teatralna. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym ukończyła studia na Wydziale Aktorskim Akademii Teatralnej w Warszawie. Największą popularność przyniosła jej rola Teresy Jankowskiej w serialu Samo życie. Za rolę Grażyny Rozwodniczki była nominowana do Feliksów Warszawskich w kategorii najlepsza drugoplanowa rola kobieca. Wystąpiła też w obsypanym złotymi lwami dramacie Życie jako śmiertelna choroba przenoszona drogą płciową. Paręnaście lat temu lekarze zdiagnozowali u niej czerniaka, który jest najzłośliwszym z nowotworów skóry. Dla Dzień Dobry T V N powiedziała tu cytat: Okazało się, że to niestety jest złośliwe. Skończyło się szczęśliwie dla mnie. To było tak wcześnie odkryte, że nie zdążyłam doświadczyć tych najgorszych stron walki z rakiem. Ten czerniak jest tak okropny, można przez to przejść, ale można go też nie przeżyć. Udało jej się wygrać z chorobą, aktorka jest zdrowa i czuje się znakomicie.